Wujek Suchar prezentuje.
Facetowi żona zaczęła mówić przez sen. Jakieś jęki i imię Rysiek. Bez dwóch zdań doprawiała mu rogi i facet szybko doszedł do takiego samego wniosku. Aby to sprawdzić, pewnego dnia udał, że wychodzi do pracy i schował się w szafie. Patrzy, a tu żona idzie pod prysznic, układa sobie włosy, maluje się, perfumuje i w samej koszulce nocnej wraca do łóżka. W tym momencie otwierają się drzwi i wchodzi Rysiek. Bardzo przystojny, wysoki, śniada cera, czarne, bujne włosy. Jednym słowem przystojniak. Facet w szafie myśli, muszę przyznać, że ten Rysiek ma klasę. Rysiek zdejmuje powoli koszulę i spodnie, a na nim stylowe ciuchy, najmodniejsze i najdroższe w tym sezonie. Facet w szafie myśli, kurde, ale ten Rysiek to jednak jest spoko gość. Rysiek kończy się rozbierać od pasa w górę, a tu na brzuchu krateczka kaloryfer. Wysportowany, a na klacie grają mięśnie. Facet w szafie myśli, kurde, ten Rysiek to ekstra gość. Rysiek zdejmuje super trendy bokserki, a tu, no, męskość aż do kolan. Facet w szafie myśli, o rzesz kurde, Rysiek to naprawdę dobry facet. W tym momencie żona zdejmuje koszulę nocną i pojawia się brzuch z cellulitisem i obwisłe piersi aż do pasa. Facet w szafie myśli, o w mordę, ale wstyd przed Ryśkiem.